Cześć, witajcie na moim kanale. W dniu dzisiejszym chciałbym zapoczątkować nową serię, która będzie nosiła nazwę Oczami Ucznia. W serii tej zamierzam rozmawiać z osobami młodymi, osobami, które są aktualnie członkami systemu edukacji, po to, aby poznać ich spojrzenie na ten właśnie system, na szkolnictwo oraz będę chciał z nimi poruszać tematy, które nieco odbiegają od tych właśnie rejonów. I tak dzisiaj moim pierwszym gościem jest Kuba, o którym za dużo nie powiem, ponieważ chcę dbać o jego anonimowość i nie chciałbym upubliczniać jego osoby. Dlatego przejdziemy od razu do pytań. I pierwszym pytaniem, jakie chciałbym Ci zadać, Kuba, to czy Twoim zdaniem szkoła jest potrzebna? A aby rozwinąć to pytanie, to chciałbym zapytać, czy szkoła jest potrzebna w takiej formie, w jakiej aktualnie istnieje. Jak myślisz, jak sądzisz?
E, uważam, że szkoła jest potrzebna, bo każdy się uczy, no i niektórzy potrzebują tego, żeby mm, w takim stopniu pokazać siebie, czy coś takiego, że jest się lepszym, że się wyróżnia każdy od y, grona innych. Ale uważam, że ukończenie szesnastu lat to powinien być wybór, czy się idzie do szkoły, czy się idzie do pracy i że jakieś już prace dorywcze powinny być od szesnastego roku życia. Bo niektórzy ludzie już po prostu wychodzą sami z siebie, żeby ich wyrzucili z tej szkoły, a nie zdają sobie sprawy, że dopiero jak osiemnaście lat będą mieli, to mogą ich wypuścić. Dla mnie pójście do pracy, do sklepu czy na budowę to powinien być wybór, a nie, że oni do osiemnastego roku życia muszą siedzieć. Niektórzy mają sytuację, że oni muszą po prostu ze względu na sprawy rodzinne już iść do pracy, a nie mają takiej możliwości, bo szkolnictwo trzyma. A jak ktoś się będzie chciał uczyć, to i tak może pójść zaocznie wieczorną szkołę jakąś skończyć czy coś takiego. I za to też są, nie wiem, dobre prace, jak spawacz, spawacz, no różne rodzaje tego spawacza, czy jakieś tam zaoczne szkoły. Technikum, liceum, przecież można mieć maturę chodząc wieczorem do szkoły. Jak ktoś nie ma możliwości, no to proszę bardzo.
Kuba, kolejną rzeczą, o jaką chciałbym Cię zapytać, jest materiał. Mianowicie chciałbym wiedzieć, jak Twoim zdaniem to jest. Czy jest go za dużo, czy jest go za mało, czy jest go odpowiednia ilość. I chciałbym, abyś też odniósł się do zadań domowych. Czy uważasz, że one są potrzebne, czy dają coś uczniom, czy może wręcz przeciwnie, tylko zajmują Wam czas i nie są do niczego potrzebne? Jak uważasz, jak to jest w Twoich oczach?
Według mnie na materiału jest multum. Mamy teraz święta, na święta dostajemy kupę zadań z matematyki, z przedmiotów zawodowych. No i tematy trzeba przepisywać. No, na trzy tygodnie, w których mam teraz wolne, no to właściwie powinienem codziennie chociaż coś zrobić i podzielić sobie tą pracę.
No ale no nie, nie da się, po prostu do świąt chciałbym chociaż spokoju trochę mieć i tak dalej, bo kończy się semestr. Na koniec semestru niby powinno być zadawane więcej i tak dalej. Niektórzy poprawiają semestr, niektórzy nie. Ale semestr uważam, że powinien się skończyć wcześniej, przed świętami, żeby na święta mieć spokój. Cały czas żyjemy w stresie, nie ma chyba dnia, żebym nie otworzył e-dziennika, nie sprawdził, czy rzeczywiście coś mi wpisała jakaś kobieta, czy nie. Jeżeli miałbym mieć same piątki, to naprawdę nie mógłbym mieć chyba znajomych ani przyjaciół, a tym bardziej dziewczyny. Prace domowe, no prace domowe są potrzebne z matematyki, żeby, z matematyki i fizyki, żeby robić cały czas coś, żeby głowa działała, bo bez tego uważam, że nie będziemy mogli podejść do innych zadań. W domu też się dużo robi innych przypadków, które na pewno będą na pracy klasowej z matematyki czy tam z fizyki. A prace domowe z przedmiotów, które odpadają po pierwszej klasie technikum, to dla mnie są jakieś pomyłki, bo mamy godzinę tego przedmiotu i musimy o tym pamiętać, a przedmiotów jest dwanaście, trzynaście i codziennie powinniśmy się chociaż nauczyć przeczytać jeden temat. Czyli jeden temat zajmuje, nie wiem, przeczytanie jednego tematu zajmuje trzydzieści minut. Każdy z tych e, przedmiotów wymaga tego, żeby przeczytać jeden temat. No to właściwie wieczór idzie do kosza. E, tym bardziej, że w szkołach godziny są, na przykład ja mam na dziesiątą ileś do siedemnastej i te godziny no, są stałe, czyli właściwie po weekendzie mogę się niby wyspać, no ale będę siedział do wieczora, następnego dnia tak samo, a już kolejnego dnia na ósmą. No taka rozbieżność. Jakbym miał się uczyć tego dnia pierwszego i drugiego, gdy mam do siedemnastej, to ja nie wiem, o której bym mógł zejść do rodziców, spędzić z nimi czas. Nie wiem, to jest dla mnie odsuwanie się od nich.
Kuba, po części nawiązałeś już do mojego następnego pytania. Mianowicie chciałbym Cię zapytać, co sądzisz o relacji uczeń-nauczyciel? Jak Twoim zdaniem um, uczniowie podchodzą do nauczycieli, do ich osoby oraz jak nauczyciele podchodzą do uczniów? Czy uważasz, że która ze stron podchodzi do siebie w sposób negatywny, czy raczej w sposób pozytywny, czy relacje są przyjazne, czy może nie? Powiedz mi proszę, jak Ty to widzisz, albo może jak Ty to czujesz.
Relacja nauczyciel-uczeń jest zazwyczaj zależna od tego, jak uczeń słucha, bo jeżeli ja jestem w technikum i przychodzę do nauczyciela na przerwie z jakimś problemem stricte technicznym, z jego zajęć, na przykład jestem hydraulikiem i mam problem z ułożeniem jakiejś instalacji.
E, idę do niego na przerwie, mówię, to jest mój problem, to dyskutuję z nim w języku oczywiście technicznym. I on widzi, że wyniosłem coś z jego lekcji, że rzeczywiście słuchałem, umiem się wypowiedzieć, to jemu się to podoba, bo on rzeczywiście kogoś nauczył, on jest wtedy zadowolony i nauczyciel na pewno dzięki temu bardziej polubi. Ale oczywiście osoby z tylnych ławek, które mają uczty tam, jakieś granie na telefonach, różne rzeczy się tam dzieją. Oni niekoniecznie ich interesuje ten przedmiot. I ci nauczyciele, znaczy ci uczniowie nie są tacy zbyt zaangażowani w tą lekcję, co się nauczycielowi nie podoba. Jednak idziemy na te czterdzieści pięć minut, żeby posłuchać o czymś. Mamy, nie wiem, klasyfikację jakichś maszyn, to będziemy słuchać rzeczywiście o tych maszynach i przyszliśmy tam po to. No, w technikum nikt nikogo nie trzyma. Jeżeli ktoś ma problem, no to może wyjść w każdej chwili. Nikogo to nie będzie za bardzo interesować. E, relacja nauczyciel-uczeń, no to zazwyczaj polega na tym właśnie, jak przed chwilą powiedziałem, że jeżeli się słucha, jest się ambitnym, aktywnym, nauczyciel polubi. Ale taką relację bardzo łatwo zepsuć, bo nauczyciel często pokłada w tym uczniu e, nadzieję. Jeżeli cała klasa nie słucha, bądź większość ma jakiś problem z czymś, to on rzeczywiście tym uczniem, który siedzi w pierwszej ławce razem z kolegami, którzy również słuchają, on się na nich skupi, żeby ich wyszkolić. A tu jednak potrzeba całej klasy. A nauczyciel, który ma dobrą relację, no to wiadomo, pójdzie do uczniów, którzy mają dobrą relację z nim, a ci z tyłu no niekoniecznie. Trzeba wtedy takiego nauczyciela wołać, on wtedy też musi przejść przez całą klasę, to mu się nie podoba, on będzie stał na swoim podium przy komputerze. No i będzie rozmawiał tylko z pierwszymi ławkami, tak jak przed chwilą powiedziałem. Taka relacja zazwyczaj powstaje w pierwszej klasie, bo pierwsza klasa to jest najważniejsza rzecz, żeby przypodobać się nauczycielowi. My zazwyczaj po pierwszej klasie wychodzimy z gimnazjum, idziemy do tej pierwszej klasy i jesteśmy jeszcze rozwydrzonymi dzieciakami, bo w gimnazjum nas trzymali na siłę. Jak już jesteśmy w klasie, to trzeba dobrze usiąść. Jest parę rzeczy, które mimo tego nawet jakby się nie rozumiało tematu, ale się dobrze usiądzie, to może wpłynąć na ocenę. Dużo ludzi, którzy nie słuchają i są tymi tylnoławkowcami, po prostu ściągają. I oceny mają dobre, ale nauczyciel jednak widzi to, że oni niekoniecznie wiedzą, o czym mówią. I z własnego doświadczenia wiem, że mój ulubiony pod tym względem nauczyciel często pyta po sprawdzianie. I to jest zatwierdzenie mojej wiedzy.
Kuba, um, następne pytanie myślę jest dość ważnym pytaniem. Nie chcę mówić, że ważniejszym niż inne, ale dla mnie osobiście jest ono ważne.
Mianowicie chciałbym Cię zapytać, czy uważasz, że nauczyciele mają kompetencje do tego, aby być nauczycielami? I nie mówię tutaj tylko o kompetencjach e, jako o wykształceniu z danej dziedziny. Bardziej mi chodzi też o inne rzeczy, właśnie umiejętności pedagogiczne, o inteligencję emocjonalną i o wiele innych czynników, które można brać taki, przy takim, e, przy takiej decyzji pod uwagę. E, I chciałbym, żebyś też powiedział może, co twoim zdaniem decyduje o tym, czy jakiś nauczyciel jest dobry lub zły. Jakie w twojej ocenie są cechy ważne do tego, aby podjąć taką decyzję?
Ja uważam, że nauczyciel, który jest osobą, która rzeczywiście wybrała swój zawód, poszła na studia pedagogiczne, ma wiedzę w zakresie tego, co ma uczyć, niekoniecznie zawsze musi ją dobrze przekazać, bo to, że on ma dużą wiedzę, pracował w zawodzie czterdzieści lat i on sobie poszedł na emeryturkę i tak w sumie chodzi sobie w krateczkę do tej szkoły, uczy te dzieciaki, to on wie, o czym mówi, ale on przez to pracowanie te trzydzieści lat niekoniecznie umie do nas powiedzieć tym samym językiem, bo on uważa, że my już powinniśmy wszystko wiedzieć. On pracował trzydzieści lat i zwraca się do nas jak do swojego współpracownika, który przyszedł studia związane z danym kierunkiem i on będzie do nas mówił niezrozumiałymi szyframi. Dla niego wszystko jest takie oczywiste. Na, z drugiej strony widzimy nauczyciela, który stara się przekazać wiedzę, ale tego nie potrafi, bo nie potrafi do nikogo dotrzeć, omija niektóre zagadnienia, które no, również wydają mu się banalne, bo przecież z gimnazjum i z podstawówki, a my tam tak super słuchaliśmy. Te omijanie wymaga z kolejnych prac domowych, no bo rzeczywiście te prace domowe są powiązane z tym tematem, czyli w, jeżeli my sami tego nie zrozumiemy, to potrzebujemy korepetycji. Korepetycje to nieodłączna część mojego życia od ósmego roku życia. No ale ominijmy to. Każdy z tych dwóch nauczycieli ma swoją, swoje drzewko, załóżmy, które musi rozwinąć na danej lekcji. On ma przygotowany temat przez oświatę. Ma, załóżmy, temat, w którym są jakieś tam mniejsze zagadnienia do omówienia. Jeżeli się nie zrozumie pierwszego zagadnienia bądź drugiego, to się nie pójdzie do trzeciego i czwartego. Czyli teoretycznie trzeba słuchać przez czterdzieści pięć minut. Jeżeli ktoś się zatnie, bądź nauczyciel coś źle przekaże, temat jest skończony dla niego, bo nic nie zrozumie się z dalszej części lekcji.
To jest dobrym przykładem z matematyki. Jeżeli nie potrafi się zrobić pierwszego tematu, to na pewno się nie dojdzie do dziewiątego, bez żadnej pomocy. Nauczyciel często nie potrafi przekazać tej wiedzy, bo on już ją miał wcześniej i on nie pamięta, ile on siedział przy tych książkach i jakie miał problemy ze zrozumieniem tego. Zazwyczaj nauczyciel ma problem z uciszeniem klasy, co też jest związane z tym, że nie każdy tego zrozumie. Moja klasa, trzydzieści osób, na to dwadzieścia pięć osób mają korepetycje, które potrzebują e, stałej pomocy ze zrozumieniem, bo albo, tak jak powiedziałem wcześniej, nauczyciel coś źle powiedział, albo oni.
Kuba, ty jesteś osobą, która, którą dotknął jeszcze system gimnazjalny, ponieważ byłeś jego członkiem i chciałem cię zapytać, jak uważasz, czy zamknięcie lub w ogóle otworzenie gimnazjów było dobrym pomysłem? Czy uważasz, że ten system się sprawdzał? Czy uważasz może inaczej?
E, uważam, że przejście z podstawówki do gimnazjum, no to było wyzwanie. To była zmiana przede wszystkim przedmiotów z ogólnych na już przejście do różnych tematów. Była fizyka, e, była, e, był angielski, zaczął się niemiecki, były rzeczywiście nowe rzeczy. No i to każdy traktował mi się jako wyzwanie, było coś fajnego. E, można było wybrać tak klasę, jak na przykład językowa, klasa sportowa, gdzie uczyliśmy się od pierwszej klasy do trzeciej siatkówki. No i niekoniecznie dla każdego to był jakiś ideał, bo siatkówka no, nie była zainteresowaniem, przynajmniej w mojej klasie. No ale jednak coś robiliśmy, mieliśmy te więcej godzin W F-u, bo aż dziesięć w sumie, a normalna klasa miała trzy. Co się wiązało, no wiadomo, z bardziej przychylnością nauczycieli, bo my jako klasa nie osiągaliśmy za dużych osiągnięć w tej siatkówce, ale dziewczyny od nas z klasy, ode mnie, e, miały bardzo duże osiągnięcia, co wiązało się z fajnymi wyjściami do kina w nagrodę, że one coś tam zrobiły. E, gimnazjum wspominam bardzo dobrze, bo znaczy no te pierwsze, pierwsze dwa lata bardzo dobrze wspominam, bo e, gimnazjum no było dla mnie wyzwaniem. Oczywiście tam zaczęły się moje pierwsze problemy semestralne, bo nie mogłem przejść niemieckiego i do dzisiaj dnia nie potrafię przejść tego języka, bo po prostu jest dla mnie za trudny. Tym bardziej, że e, nie potrafię uczyć się języka, który mi się nie podoba. Uważam, że w szkole powinien być wybór tego.
Kuba, kolejne z pytań, które chcę Ci zadać, dotyczy edukacji seksualnej. Mianowicie chciałbym wiedzieć, czy Twoim zdaniem jest ona potrzebna w szkole, czy uważasz, że takie zajęcia powinny być prowadzone? Co więcej, co sądzisz o aktualnym stanie i formie prowadzenia tego typu zajęć? Czy ta forma, z którą Ty miałeś styczność do tej pory, jest ok?
Czy uważasz, że takie zajęcia powinny dalej iść? W, w ogóle jak twoim zdaniem, na, w jakim wieku powinny się odbywać takie zajęcia i jak uważasz, że one powinny być prowadzone i przez kogo twoim zdaniem powinny być one prowadzone?
Ja uważam, że edukacja seksualna powinna zacząć się w wieku, w wieku czternastu lat. Wtedy myślę, że to jest taki okres, gdzie niektórzy przychodzą już tą burzę hormonów, w tym ja przychodziłem. Lecz ja na edukację seksualną no, chodziłem pół roku i ona nie wyglądała tak, jak każdy myśli, że tam się rzeczywiście rozmawia o seksie, tylko to było bardziej nawiązanie do kultury osobistej. To było coś takiego, że na lekcji nauczycielka się pytała, czy zaparzyć kawę, czy herbatę. Dlatego stwierdziłem, że mnie to nie będzie w ogóle interesować i z tego co wiem, dopiero po w ostatniej klasie gimnazjalnej kobieta zaczęła tłumaczyć, co to jest miesiączka u kobiet, czy jak stosować prezerwatywy i w ogóle dała ludziom to do ręki. Myślę, że w tych czasach to nie był pierwszy raz, kiedy ktokolwiek miał prezerwatywę w ręce, albo kobieta już mi się wydaje, że miała okres, dlatego to było po prostu zapychanie dziury w programie. Takie lekcje uważam za zbędne i robienie szumu dookoła nich to nie, nie jest poprawne, bo w tych czasach wydaje mi się, że każda osoba powinna mieć większą wiedzę. Może kiedyś tak nie było, że ludzie nie mieli takiej dużej wiedzy o seksie, ale teraz naprawdę kogo by się nie spytało z młodych ludzi, mają dużą dosyć wiedzę, może nie praktyczną, ale jakąś tam teoretyczną mają, a pogłębianie ich poprzez picie herbaty na zajęciach i rozmawianie o tym, czy się mówi włączać, czy włączyć, no to, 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 nie, to się mija z celem.
Moje następne pytanie będzie dotyczyło głośnego dość teledysku, który niedawno został wydany przez młodego rapera na YouTubie. Tytuł filmu to Patointeligencja i już chyba cała Polska o tym filmie mówi, ponieważ porusza on tematykę alkoholu i generalnie używek wśród młodych osób, przy czym oni tam w tym filmie poruszają tematykę jednej z warszawskich szkół. Natomiast ja bym chciał Cię zapytać, Kuba, czy uważasz, że raper, który nagrał tę piosenkę, ma rację, czy on po prostu zrobił takie show wokół niczego, wokół tematu, który tak naprawdę nie istnieje? A jeśli uważasz, że rzeczywiście istnieje taki problem, to czy sądzisz, że on ma miejsce tylko w większych miastach, czy może w mniejszych też? Jak, jak sądzisz, jak czujesz?
Ja uważam, że Bogate dzieci, które zostały tam przedstawione w tej piosence, to są osoby, które nie mają co robić już z pieniędzmi. Kupują ciuchy typu Bape czy Supreme, na które rzeczywiście trzeba się zapisać w kolejce, żeby je dostać. Te ciuchy są bardzo dużo warte pieniędzy. Samo przejście przez czasami ze Stanów Zjednoczonych do Polski to już jest jakiś koszt, które można, za które można by było kupić już jakąś bluzę z jakiejś popularnej marki w mieście. Tematy, które są tam poruszane, na przykład uważam, że samobójstwo w Sylwestra związane dla mnie, to jest moje odczucie, że jest związane ze stresem, który jest nieodłącznym, nieodłączną częścią życia ucznia. No bo taka jest prawda, cały czas jest jakiś stres, dążenie do, do tego, żeby mieć większe ambicje od rodziców, żeby więcej od nich zarabiać, przebijanie tych kwot, czasami są wzloty i upadki, które też wiążą się z czymś takim. Kolejną rzeczą są dzieci w szkołach, małe dzieci. Młode dziewczyny rodzą dzieci, no to wydaje mi się, że każdy spotkał się z czymś takim w szkole. No ja spotkałem się z takimi dwoma przypadkami. W jednym przypadku jest sama mama, w drugim przypadku jest sam tata. W sumie to już tata w tak młodym wieku, określenie na ucznia. Kolejną rzeczą jest heroina i słuchanie Kazika. No to uważam, że Kazik już wyszedł z mody, bo to było siedem osiem lat temu, a heroina też już wyszła z mody, bo nikt nie będzie siebie kłuć. Uważam, że teraz są inne narkotyki i to nie są dopalacze, jak każdy mówi, że dopalacze, tylko to po prostu są już teraz chyba najpopularniejsze tak zwane piguły, które są na jakiejś tam bazie M D M A, czy heroiny, czy jakichś tam innych specyfików. W mniejszych miastach na pewno też to występuje, tylko że tam nikt się tym za bardzo nie przejmuje, bo to nie jest warszawski uniwersytet, do którego przychodzą same elity, tylko to jest mała szkoła w małym mieście, która jest no, mniejszym na pewno zainteresowaniem, bo tam nie ma, że ktoś jest synem posła jakiegoś ważnego i nikt o tym nie będzie nagłaśniać.
Kuba, następne pytanie po części dotyczy tego, o czym przed chwilą mówiliśmy i jest to tematyka, która mnie bezpośrednio dotyka w mojej pracy. A mianowicie chciałbym poruszyć temat depresji. Niektórzy z moich uczniów, nie chcę mówić jak wielu i kto konkretnie, ale niektórzy z moich uczniów borykali się lub borykają się z tym problemem i dla mnie ten problem jest faktem, nie jest to coś, o czym się po prostu tylko mówi i że tego niby nie ma. Natomiast ja bym chciał Cię zapytać, jak to wygląda z Twojej perspektywy. Czy uczniowie Mają jakieś problemy o podłożu psychicznym, czy są jakieś może ciche wołania o pomoc, może są problemy, a nie ma nawet wołania o pomoc, czy uczniowie czują, że mogą się zgłosić do właśnie na przykład nauczycieli z prośbą o pomoc, o radę? Jak uważasz, jak to jest? I zapomniałem dodać, jak uważasz, jakie są przyczyny właśnie tego typu nastrojów, nastrojów depresyjnych, negatywnych generalnie nastrojów?
No, ja uważam, że na depresję jest moda. Że coraz częściej młodzi ludzie e, próbują sobie wymyślić tą depresję. No nie wiem, dziewczyna zerwie z chłopakiem, uważa, że ma depresję, jest ściągana do psychologa i e, mówi o swoim wielkim problemie, że miała czternaście lat i ją rzucił chłopak po trzech dniach. No to kurczę, no tego nie nazywajmy depresją. Depresja to jest jednak poważna choroba, na którą choruje coraz więcej ludzi. I jest ona związana z tym, że jest cały czas czarno na dworze, jest siedzenie do nocy przy biurkach, przy świetle, przy świetle i uczenie się. No to rzeczywiście ciężko nie dostać, nie dostać słabego, złego humoru, bo tak jak wcześniej powiedziałem, depresja to już jest ciężka choroba i ona się dzieli na jakieś stadium. Osoby chore na depresję, może spotkałem się z jedną naprawdę chorą i z dwudziestoma, które sobie coś wymyśliły. Ta osoba chora miała nauczanie indywidualne, bo nie zawsze była w stanie wstać z łóżka na jakąś daną godzinę. Czasami miała jakieś złe myśli. No nie, z tego co ja z nią rozmawiałem, to tyle wiem. Ona nie za bardzo chciała się tym chwalić, bo to jest jej problem, a nie powód do dumy.
Kuba, ostatnie pytanie chciałbym oddać totalnie tobie i chciałbym zapytać, czy jest jakiś wątek lub może wątki, które ty chciałbyś poruszyć, o których ja nie poruszyłem, zadając moje pytania. Czy jest coś, o czym chciałbyś powiedzieć?
Chciałem poruszyć to, że w dużej mierze nauczyciele muszą wychowywać uczniów, bo znajdują się takie przypadki, które później może dojrzewają, które potrafią rozwalić wszystko i to jest adekwatne do szkoły, bo rozwalają rzeczywiście lekcje, dzięki temu nie możemy się nauczyć. Wielu nauczycielów musi, e, znaczy musi, no może to jest za dużo powiedziane, często boryka się z tym, że musi wychowywać dzieci, bo dzieci, tak jak może i wcześniej wspomniałem, e, jedzą z tyłu ławek i tak dalej. E, to jest, to jest problem dla mnie, bo ja nie potrafię uspokoić wszystkiego. Nie jestem e, osobą na tyle postawną, żeby wziąć kogoś e, i wyrzucić po prostu za drzwi. E, Takie coś mi bardzo przeszkadza i jak się mówi, że wszystko się wynosi z domu, to rzeczywiście niektórzy powinni więcej wynosić z domu. To chciałbym, e, chciałbym może jak ktoś młody mnie słucha, żeby do niego przemówić, żeby się uspokoił i e, nabrał trochę szacunku do wszystkich nauczycieli.
Kuba, ostatnie pytanie jest dość nietypowe, ale chciałbym, aby ono zapoczątkowało serię rad od uczniów do nauczycieli. Mianowicie szkoła raczej prędko się nie zmieni, a przynajmniej jakoś specjalnie się na to nie zanosi. I chciałbym, abyś dobrze się zastanowił, jeśli miałbyś wybrać jedną, jedyną rzecz, jaką mógłbyś doradzić nauczycielom, którą mogliby zmienić w swoim sposobie nauczania, w swoim sposobie bycia lub generalnie w jakimkolwiek aspekcie, co by to było? Co sądzisz, że wpłynęłoby pozytywnie na to, co oni robią dla was, uczniów?
Uważam, że radą dobrą do nauczycieli jest patrzenie całokształtnie na ucznia, nie na przestrzeni jakiegoś tam krótkiego czasu, bo czasami się każdemu noga podwinie i czasami potrzeba takiej po prostu ludzkiej wyrozumiałości, żeby samemu podać rękę, żeby ten uczeń nie musiał siebie zarzynać aż tak bardzo w okresie jakimś tam swojego życia.
Myślę, że na tym zakończymy, Kuba, ponieważ moja lista pytań się już wyczerpała. Dlatego w tym miejscu chciałbym gorąco Ci podziękować za tą rozmowę, za to, że w ogóle zgodziłeś się na taką rozmowę, która wiem, że nie była dla Ciebie łatwa. I chciałbym, aby osoby, które wysłuchają naszej rozmowy, zastanowiły się, jakie potencjalnie pytania mógłbym zadać innym osobom, z którymi będę rozmawiał, ponieważ no, nie ma bata, ale ja nie jestem w stanie wymyślić wszystkich pytań tego świata i na pewno inna osoba potrafi zadać jakieś fajne, kompetentne pytanie, które ja bym mógł później odczytać mojemu rozmówcy lub ewentualnie ubrać je własnymi słowami. Dlatego jeśli jest coś, co Was interesuje, są jakieś konkretne tematy, które chcielibyście poruszyć, to proszę napiszcie w komentarzach pod spodem, co Wam chodzi po głowie, a ja spróbuję, nie wiem czy do wszystkiego, ale na pewno do znacznej części odnieść się w późniejszych nagraniach. Na ten moment to wszystko i dziękuję.